Cześć Szymonie.
Cześć, Sylwku.
Spotkaliśmy się, aby podyskutować o kolejnym tomie bohaterów i złoczyńców D C. Jest to sześćdziesiąty drugi tom.
Sekretna szóstka. Szóstka z piekła rodem.
Kolekcja Hachette po raz kolejny zaskakuje, bo otrzymaliśmy komiks, który nie jest tylko nowością na polskim rynku, ale przedstawia też grupę, która do tej pory nie miała u nas własnej publikacji. No chyba że o czymś nie wiem. Czy mieliśmy wcześniej jakiś tom z Sekretną Szóstką?
Nie, nie było tomu. Był tam jeden gościnny występ, nazwijmy to w danej historii, bodajże w Lexie Luthorze, tylko na, też od Hachette, tylko nie pamiętam, w którym tomie, czy w pierwszym, czy drugim. Tak, no i pamiętam, że tam właśnie jakaś grupa totalnie mi nieznanych złoczyńców, trzeba powiedzieć, uczestniczyła, wmieszała się w całe zamieszanie, które spropagował Lex Luthor i jeśli dobrze kojarzę, jeśli dobrze pamiętam, to oni byli takim atutem Lexa Luthora w rywalizacji z Vandalem Savage'em.
Tytuł ten to sześcioodcinkowa miniseria, będąca kontynuacją jednego z istotniejszych wątków, mam tu nawet przygotowane czego, z istotniejszych wątków nieskończonego kryzysu, za który odpowiada...
Gailsimone i Brad Walker.
Otóż to. Głównymi bohaterami historii jest tytułowa drużyna, która oscyluje na granicy dobra i zła. Podejmują się najbrudniejszych i najbardziej karkołomnych zadań. I od razu nasuwa się skojarzenie z inną grupą, prawda?
Oddziałem samobójców.
Dokładnie. Suicide Squad, Legion Samobójców. I dlatego natychmiast zostajemy wrzuceni w wir akcji. I pierwszą misją jest uratowanie członka grupy z północno-koreańskiego więzienia przed egzekucją. A fabuła, nie wiem czy się ze mną zgodzisz, ale uważam, że z planszy na planszę nabiera coraz większego tempa i w pewnym momencie okazuje się, że wszyscy członkowie tej drużyny Sekretnej Szóstki są w zagrożeniu. I co się dalej będzie działo?
To tym zagrożeniem to masz rację, że na początku wydaje się no, rutynowa akcja jakiegoś oddziału, czy tej dziwnej grupy, a później idziemy na wolne, mamy sobie przerwę, a tu nagle w czasie przerwy są problemy.
Porównanie z Suicide Squad jest jak najbardziej zasadne, ponieważ dla mnie one są do siebie bardzo podobne. Jedna i druga grupa no, składa się ze złoczyńców, samych indywiduów, zgraja drugoligowych bandziorów i aby przetrwać, musi połączyć ze sobą siły.
Każdy z nich no, prezentuje jakiś typ charakteru. Mamy i tutaj zwroty akcji, mamy i zdrady. No, mamy naprawdę wszystko to, do czego przyzwyczajał nas Legion Samobójców. Po prostu tak to mogę powiedzieć.
To jest, są w zasadzie dwie podstawowe różnice. Pierwsza różnica jest taka, że to nie jest praca dla, nazwijmy to, rządu, dla Amandy Waller, czyli oni są jakby samodzielną grupą, która sama, nazwijmy to, określ, określmy, wybiera swoje zadania, zajęcia, co będzie robić. A druga rzecz to jest powiązane z tym pierwszym, czyli nie mają wszczepionych tych ładunków wybuchowych w głowę, że jak nie posłuchasz, to wybuchniesz. Tu jest ta drużyna bardziej przyja- jakimiś nićmi przyjaźni, nazwijmy to tak ogólnie mówiąc, to jakieś relacje między tymi członkami tej ekipy są. Natomiast w oddziale samobójców często to jest po prostu przypadkowa zbieranina na misję wykonać, przeżyjesz, to przeżyjesz, nie przeżyjesz, to, to nic się nie dzieje, jak się nie posłuchasz, bum, nie ma twojej głowy.
Ja to potwierdzam, czuć więzi między nimi. Zdarzają się tutaj zdrady, bo nie można powiedzieć, że nie. Przyjaźń przyjaźnią, ale jest tutaj kilka takich sytuacji, gdzie nagle nie, no ten wielki przyjaciel okazuje się no nie do końca przyjacielem, więc nie chcę za dużo zdradzać. Komiks, który nie liczy aż tak dużo stron, bo raptem, no nie wiem, sto pięćdziesiąt parę, ale zawiera w sobie dużą dawkę mm, emocji, mm, atrakcji, po prostu taki, mm, mogę to powiedzieć, akcyjniak. Akcyjniak, popcorniarz. Dobrze się to czyta. Szymonie, a tobie jak się to czyta? Czy czytało?
Hmm.
czytało?
Stało mi się dwoma fazami. Przez pierwszą część komiksu, nie powiem, że pół, ale przez dużą część nie podobało mi się. To wydawało mi się to takie do niczego nie prowadzące, ale końcówka mnie tu już to wynagrodziła. Po prostu za, jak zacząłem tych, z tymi postaciami się trochę zżywać, to w tym momencie zaczęło to dla mnie działać. Też zauważyłem pewnego rodzaju luźne relacje w grupie, które były dosyć ciekawe, gdzie były pokazane, nazwijmy to, różnice kulturowe, jeżeli ktoś pochodził z innej planety, jak nazwijmy to do relacji damsko-męskich, czy zazdrości, nazwijmy to ogólnie, podchodził. Zupełnie inne wychowanie, inna kultura, inne tradycje i inaczej na to wszystko reagowali. Więc to było moim zdaniem ciekawie zrobione. No i ogólnie całościowo komiks mi się podobał. No i właśnie te, te relacje, to, że mamy tych gości, mamy tutaj wplątanego chociażby tego szalonego kapelusznika, który on mi się kojarzy z trzeciorzędnym złoczyńcą, przeciwnikiem Batmana. A on tu jest. Jest ciekawie poruszony.
Deadshota, który też często jest na przykład w oddziale samobójców, teraz był w tej grupie. Więc no, nie jest źle. Ale mam oczywiście zarzut do Hachette.
Domyślam się, o jaki zarzut chodzi, ale możesz śmiało powiedzieć.
Chodzi mi o to, że opowiadałem tutaj, że grupa wywodzi się z paktu złoczyńców, będącego elementem nieskończonego kryzysu. Ile czasu my już przerabiamy ten nieskończony kryzys w tej kolekcji? Dwa lata? Czy ile?
Mhm.
Projekt O M A C był chyba zeszytem, y, pierwszy tom odnośnie tego nieskończonego kryzysu był chyba w tomie siódmym, projekt O M A C. Mamy tom sześćdziesiąty drugi i jeszcze co najmniej dwa komiksy z, z tym powiązane będą. To powinno wyjść koło siebie, zaraz na, jeden po drugim, a nie przez sto numerów będziemy tak przez cztery lata skakali potem.
Ale myślałem, że o czymś innym powiesz. Chociaż to nie do końca jest wina. Po prostu bardzo dobrze, że my otrzymujemy sekretną szóstkę i szkoda, że ta sekretna szóstka była do tej pory utrzymywana w sekrecie przed polskimi czytelnikami. Fajnie by było, gdyby Hachette wydało całość, bo to jest tylko sześć zeszytów, które wchodzą w skład Secret Six Villains United, Zjednoczeni Złoczyńcy, które liczy trzysta dwadzieścia osiem stron i ja myślę, że Hachette mogłoby wydać całość, bo już niejednokrotnie też pokazało, że, że dostajemy no, grube, grube tomy, więc tutaj mogłoby, mogłoby się pokusić o, o wydanie całości.
Mhm.
Ale tak, otrzymujemy całkiem fajną, sprawną e, historię, e, po prostu akcyjniaka. Warty e, przeczytania, warty kupienia i, i świetnie, że dzięki Hachette dostajemy po raz pierwszy takie zgrupowanie jak Sekretną Szóstkę i mam nadzieję, że nie po raz ostatni.
Mhm. Znaczy tak, no ten tom, ten tom moim zdaniem jest zdecydowanie lepszy od poprzedniego, gdzie Deathstroke, gdzie mieliśmy takie zaburzenia czasowe, że ja się po prostu totalnie nie wiedziałem. A tutaj mamy
Ale wiesz, z czego to wynika? Wiesz, z czego to wynika? No, wynika to z tego, że za tą Sekretną Szóstkę odpowiada po prostu Gail Simone, która, e, którą znamy z Ptaków Nocy.
Gail Simone, tak.
Ona, ona jest bardzo dobrą scenarzystką i idealnie, idealnie e, po, potrafi poprowadzić historię takiego no, dziwnego zgrupowania, które gdzieś tam oscyluje między właśnie dobrem a złem.
Ona
Można się z nimi sympatyzować, można się zbulwersować ich poczynaniami, ale gdzieś tam no, jest, jest to grupa bardzo ciekawa, charyzmatyczna. Warto kupić tę sekretną szóstkę, szóstkę z piekła rodem, zapewni mile czas.
No i jest okazją do poznania postaci, których rzadko spotykamy w uniwersum D C. Ewentualnie gdzieś tam w epizodach na trzecim planie. A tutaj można sobie po prostu popatrzeć, jak czasem, nazwijmy to, złoczyńcy, czy źli ludzie, źle, złe postacie ze sobą współpracują i też potrafią jakieś dobre, pozytywne relacje wytworzyć.
Dokładnie. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.